O, taki twisterek, więc... O, ładnego coś, wiesz? Jak to okoń, to bardzo piękny. Jaki okoń! Wśród szczupaków wielki okoń, tak jak to Piotrek powiedział. Patrz, jak go coś udziebało. Ogólnie to będziecie mieć relację i moją, i Piotrka, bo Piotrek też coś nałapał. Pięknego okonia złapał Piotrek. Koło trzydziestu, nie? Centymetrów.
No.
Ten ma z dwadzieścia. Nie będę go mierzył, bo nie jest aż taki wielki, ale jest taki długi, nie gruby, nie?
No. Nie jest zbyt gruby, ale jest długi.
Taki. Ale dzisiaj niesamowicie biorą.
No. Fajnie walczył. Myślałem, że to szczupak przez chwilę.
Dobra, wypuszcz.
Robiłem sobie nadzieję.
Wypuszczaj.
Ładny. Z dwadzieścia. No i leci do wody maleńki.
Kolejny. Tym razem ładny okoń. Fajny okoń. Taki dwadzieścia, dwadzieścia trzy może. Fajniutki okoń, nie? Drapieżniki jakby dzisiaj poczuły <laughs> jesień normalnie. Tak dzisiaj biorą. Okonek koło trzydziestu. Znaczy nie, co ja gadam. Koło dwudziestu centymetrów, może dwudziestu pięciu. Tego wypuściłem, bo to nie będzie nam skakał na szczupaka, bo szczupakiem nie jest. Odpłynął, dobra. Dzisiaj odcinek o okoniach na blaszkę późnym latem. Albo początkiem, albo na początku jesieni. Okonie zauważyłem, że pod koniec lata już wolą, jak się wolniej prowadzi przynętę. Właśnie znalazłem tutaj takie jakby ich dobre środowisko. Tu jest ich teren, mają czym się żywić. Tak wolniej rzeczka płynie. Można powiedzieć, że gniazdo to jest takie małe ich w tym miejscu. Chociaż ogólnie na tym odcinku wszędzie się trafiają okonie na blaszki, a co za tym idzie i szczupaczki małe.
Oj, siedzi. Ryba. O, ładnego coś, wiesz? Jak to okoń, to bardzo piękny. Jaki okoń! Ja! Około trzydziestu centów. Ale walczył. Zupełnie inaczej niż szczupak, bo tak płynniej i wolniej chodził. A propos okoni. Fajnie, że się nagrało. Duży, nie?
Wiem, że to liniak przyszł.
No. Piękna ryba.
Też tak samo dłuższy.
Miałeś takiego?
Nawet dłuższy jest na pewno, ale na, na pewno nie grubszy.
Tak? Twój był taki pulpet, nie?
No.
Taki jak się w, ty, w Holandii łapie. Myślałem, że będzie trzydziestka, ale jak na dwudziestkę piątkę to bardzo waleczny. Ten, co wziął w maju, też wam się w sumie teraz wyświetlam. To był bardzo taki sztywny jeszcze, w sensie nie, nie waleczny był w ogóle. A tutaj taki garbus. Piękny, szykuje się do zdjęcia i będzie pozował ze szczupaczkiem Piotrka jeszcze. Jednak szczupak głęboko połknął, to nie będziemy mu robić.
O, żyje jednak.
Nie będziemy mu robić zdjęcia razem z okoniem, ale no mniej więcej tak to wygląda. Szczupak jest praktycznie mniejszy od okonia.
No, identycznie.
No takie same. No, rzucamy go, niech sobie odpływa. Tak, to jest wydra. Tak, to jest bóbr. Ujęliśmy dzisiaj i wydrę i bobra, ale nie chcielibyśmy dzika ująć.
No właśnie.
Budzą się zwierzęta. Musimy spierdzielać. Żeby nie zrobiły sobie... Żeby im nie przeszkadzać po prostu. Bóbr wyszedł z jamy. Wiemy, gdzie ma teraz tom.
Miejscowe.
No. I żeby nie było, że na gumki nie biorą, również biorą na gumki, tylko po prostu ja wykorzystuję ten okres do łapania na obrotówkę, bo ona też się dobrze spisuje. Ale zobaczcie, Piotrek złapał na twistera, pokaż na jakiego.
Już pokazuję.
O, taki twisterek, więc naprawdę da się załapać, jak tylko biorą okonie, to da się złapać okonia na wszystko praktycznie. Ale na gumkę jak się bawiłeś? Z zapadu, czy bardziej tak jednostajnie prowadziłeś?
Y, y, zapadł. <laughs> Nie, nie, tutaj po prostu nie, nie wiem o co ci chodzi w ogóle.
Co? <laughs> Zapad. Po prostu rwałeś tą wędką, tak. Czy on normalnie jechał?
No, no jechałem, bo jeszcze dokładnie, jeszcze, jeszcze dokładnie nie było przy brzegu.
Ja. O Jezu, ale nie możemy się wysłowić obydwaj. Dobra, dawaj, pokaż go jeszcze, zrobię ci zdjęcie. Czekaj. Nie z tej strony, bo słońce akurat schodzi, zachodzi, jeszcze nie widać. Oj, przy zach- zachodzie słońca cię zrobię.
Ru- Rudy bak.